Dzień dobry, witajcie. To miał być dzisiaj, jak na mnie, super kreatywny dzień. Mam wstać, zrobić bieżnię, umyć włosy, przy okazji się. Plany były, że może dzisiaj pojadę na siłkę, po nie wiem, jakichś 2 tygodniach. To jest w ogóle hit, nie? Gdzie minimum byłam 3 razy w tygodniu, 2. Cardio też było z minimum 3-4 razy w tygodniu. Zrobię zakupy. Pokażę Wam coś może z nowych paczek z Zalando. Co sobie zostawiłam. Przyszły paczki też związane z rowerem. Może coś bym Wam pokazała. A wiecie, na czym się skończyło? Że do godziny praktycznie 14 nie miałam siły kompletnie na nic. Jedyne na co to przeleżałam po prostu cały dzień. Czuję się, jakbym była zbita jak pies. Dobra, włączyłam dźwięk dookoła, bo miałam wrażenie w poprzednim vlogu, jak montowałam, że nie zawsze ten przód mikrofonu jest dobry, żeby był. I co ja mówiłam? Nie wiem, co mówię. A, że przeleżałam do 14, no. Wiecie, co mnie najbardziej dobija w tym wszystkim? Że od osoby, która była mega kreatywna, o mnie się zawsze mówi, że po trupach, ale do celu. Zawsze to tak u mnie wyglądało. I przyszedł taki <laughs> moment, że ja naprawdę siebie nie poznaję. To, co się wydarzyło w przeciągu 2 tygodni, jaka zmiana zaszła we mnie, w moim życiu, to aż mi się płakać chce po prostu. Najbardziej powiem wam, że trudne to jest, jak rozmawiacie na przykład z bliskimi, ale to jest bardzo, <laughs> bardzo wąskie grono, to oni do końca to rozumieją, nie? Niektórym się po prostu wydaje, że powinna się wziąć do kupy, zmusić, ale to nie jest takie, słuchajcie, łatwe. To jest coś takiego, że może bym gdzieś usiadła z wami, pogadała, nie wiem. Że chciałabyś się wziąć do kupy, ale ty nie masz, kurwa, siły.
To jest, słuchajcie, tak boli, bo wiecie, ja znam ludzi wokół siebie, którzy naprawdę nie mają priorytetów w życiu, którzy po prostu, wiecie, <laughs> takim idą schematem życia. I im jest po prostu dobrze i oni są szczęśliwi. Ja nigdy taka nie byłam. Ja zawsze byłam osobą, która szła na przekór wszystkiemu, wszystkim. Inne ambicje, inne cele. I teraz jak takiej osobie zabierzecie tą motywację, ten sens, co robiła wcześniej, to właśnie nie może się posklejać do kupy. Nie może się ogarnąć. I przede wszystkim dla mnie to jest coś takiego, że dlaczego? Wcześniej oczywiście, że ktoś, kto jest ambitny, to ma takie sytuacje, że wokół wszyscy uważają mnie za twardą osobę, którą nie da się zbić z tropu, która jest twarda. Ona konkretnie wie, po co idzie. Głupie myśli, powiem wam. <laughs> Aż do tego stopnia, że nie wiem, jak kontynuować to dalej, co chcę wam powiedzieć. To jest takie dziwne wszystko, co się dzieje wokół. Jak się to będzie bez sensu, to chcę wam przeprosić was, ale tak jak wam wspominałam we vlogach. Co miałabym robić, jakbym nie miała pokazać prawdziwej siebie? Udawać, że wszystko jest okej, to bym nie brała kamery, nie nagrywała. Dobra, chyba wiem, co chciałam wtedy powiedzieć, że właśnie taka osoba, która jest ambitna, która nie da się zbić z tropu. Oczywiście, że miałam bardzo często też chwilę załamania. Często też płakałam, zanim dopadło mnie co teraz. Bo ja nigdy nie rozumiałam, dlaczego jak coś poświęcam tyle czasu, jest dla mnie, wiecie, mega super motywujące, widzę sens, że to jest cudowne, co robię. Mi się wydaje, że byłoby najlepiej, jakbym usiadła, może bym się wtedy bardziej skupiła. To nagle jest tak, że nie idzie wam to, nie udaje się tak, powinno to iść według waszego planu, że może czasami macie takie chwile zwątpienia, może to nie jest dla was i rzucić w cholerę, ale skoro zajmujecie się czymś w życiu, ja nie mówię tu o YouTubie, bo ja wiele innych rzeczy jeszcze wykonywałam wcześniej, między innymi marketing sieciowy, internet.
To wiele razy się zastanawiałam, kurwa, dlaczego, nie? Daję z siebie tyle, a to nie idzie. No to jak nie to, to czym mam się zająć? Jak ja się najlepiej odnajduję w świecie internetu, kamery. Sami mi nieraz piszecie, że to jest super, co robię. Mogę wziąć chusteczki, nie mam. A teraz jest taki kurwa dołek emocjonalny, że jest się osobą nijaką dla mnie. Z osoby, która miała swoje priorytety, cele, nie? Dlatego stwierdziłam, że wyjdę chociaż na spacer, jest ładna pogoda. Co prawda 8 stopni, ale świeci słońce, wiecie, zawsze trochę inaczej jest słoneczko. Naprawdę nie wierzę. To jest raptem 2 tygodnie. Z osoby takiej aktywnej, która, wiecie, no tutaj bieżnia, wcześniej biegałam na co dzień, siłownia, myślałam o basenie, też mnie mega inspirował boks, chciałam chodzić na zajęcia. Po prostu lubię być aktywna, lubię, jak się coś dzieje. A teraz nie robisz nic. Gdzie też miał być dzisiaj taki dzień, gdzie mówię, wezmę kamerę, ponagrywam, będzie fajny, sklecony vlog. No. To jedyne, na co mi dzisiaj było stać, to wyjść z domu na spacer, odezwać się do was, jak jest chujowo. Tak samo na przykład mam z tym, z telefonem. Nie potrafię za długo przeglądać czegoś, oglądać, bo mnie to po prostu męczy. Włączyć coś, oglądać na laptopie, żeby, wiecie, jakoś zająć swoją głowę, cokolwiek, to nie. Dzisiaj miałam taki dzień, że mam taką opaskę do spania, nie? Że lepiej wtedy mi się śpi, jak mam założone, jest po prostu ciemno, coś przykrywa moje oczy. To dzisiaj tak w ciągu dnia sobie położyłam i powiem wam, że długo leżałam, może godzinę, dwie. W końcu usnęłam, <laughs> tak, ale to jest takie dziwne, jak człowiek się po prostu odcina. Odcina się od rzeczywistości wokół, od ludzi.
Dlaczego z tych chusteczek nie wzięłam? Także tak. Co prawda dopiero od 2 tygodni zaczęłam coś ze sobą robić, czy wiecie, leki, terapia. Trzeba wierzyć, że będzie dobrze, że człowiek wróci na swoje tory. <laughs> Tylko jak słyszę takie rzeczy w życiu, że deprecha to jest coś takiego jest, że będzie do ciebie wracać, to mnie to kurwa przeraża. Bo ja naprawdę chciałabym być w końcu sobą. Sobą taką Eweliną, którą, nie wiem, na początku poznaliście. A nie która najczęściej teraz będzie ryczała do kamery. Nawet Czesia, słuchajcie, nie wzięłam na spacer, bo nie miałam ochoty. Chciałam po prostu wyjść sama. Akurat Kamil nadjechał. Wymieniłam z nim kilka zdań i mówię, dobra, ja słuchaj, idę. Takie, słuchajcie, totalne odcinanie się, nie? I wiecie co, ja na przykład <clears throat> mam coś takiego w sobie, że na przykład przed takimi właśnie osobami bliskimi jest mi cholernie wstyd. Cholernie wstyd. Głupio. Że ja nie potrafię, wiecie, pozbierać się do kupy i robić po prostu swoje. To cholernie boli. Cały czas się zastanawiam nad sensem mówienia, pokazywania siebie od tej strony. Ale tak to teraz właśnie wygląda. Jak byłoby lepiej, to wiecie, potrafiłabym po prostu udawać, tak? Czyli, nie wiem, przychodzi do was i zachowywać się inaczej, tylko że ja nie potrafię. Najgorsze jest tak, jak się popłaczę, to potem głowa mnie boli. To też jest takie słabe. Także tak, co mogę wam powiedzieć? Jest jak jest. Trzeba wierzyć, że będzie lepiej.
Nawet za specjalnie dzisiaj nic takiego, słuchajcie, nie zjadłam, bo wypiłam białko i zjadłam 2 ciasteczka, także super, super kaloryka, super, wiecie, porządne śniadanie. Teraz to już jest coś koło 15, po 15. O, właśnie takim przykładem jest na przykład, jak tak leżałam w łóżku, nie, mówię wstanę, bo żeby ten mój facet miał co zjeść, że wczoraj zalałam, jak to się nazywa, żeberka w mleku, majonezie i w cebuli, bo jakieś takie dziwne to mięso jest. Moja mama stwierdziła, bo mieliśmy kiedyś, moi rodzice mieli gospodarkę, to wiecie, ona doskonale lepiej się zna na tym wszystkim niż ja. I ona mówi, że po prostu to była starsza świnka i dlatego taki średnio przyjemny zapach. No ja osobiście, jak on to kupił, my zrobiliśmy, to ja nie mogłam tego zjeść, tak mi ciężko się jadło, to taki dla mnie to był taki smród, że powiedziałam Kamil, nie no sorry, wiecie, takie mięso lepsze, no to kosztuje, tak? Ja mówię, ale ja nie dam rady zjeść, musisz sobie sam. Jemu też ledwo przez gardło. No i tak wpadłam wczoraj na pomysł, że właśnie wpisałam w internet, czym zabić taki smród wieprzowiny. No to wpisałam w Google i wyskoczyło mi, żeby zalać właśnie mlekiem i cebulą. I stwierdziłam, że dodam jeszcze majonezu, tak żeby było lepsze. I to tak leżało przez noc i tak sobie właśnie leżycie w łóżku. Wiecie, już jest tam południe, ja mówię, chociaż wstanę, mu zamarynuję, żeby miał co zjeść, jak wróci do domu. Takie, że chcecie coś dla kogoś zrobić, ale to jest takie przez siłę, żebyście się zmusili. To jest, wiecie co, jak mam wrażenie, jak o tym wam mówię, żeby sobie myślicie, ja pierdolę, co ta laska w ogóle opowiada, nie? Ale nigdy osoba, która normalnie funkcjonuje, która nie jest w takim stanie jak ty, tego nie zrozumie. <laughs> Że nawet takie w stanie zamarynowanie mięsa to jest... Jakbyście nie wiem, co mieli zrobić. Jechać na zakupy, zrobić porządny trening. Po prostu taka aktywność, która jest naprawdę aktywnością. Ale zrobiłam to. <laughs> Więc będzie miał chłop co jeść. A ja nie wiem, jest jakaś pizza, którą kupiłam, wam pokazywałam w holu, więc najwyżej wrzucę, dołożę sobie więcej szynki, to będzie więcej białka. Żeby to, wiecie, coś to było lepszego niż taki zwykły fast food. To są plusy robienia większych zakupów, że zawsze coś jest w lodówce, ale ile mam serów, szynek. Nawet mi się jeść tego nie chce. Wczoraj to chociaż zrobiłam takie fajne sobie kanapki z grilla. Takiego, wiecie, domowego, co jest w kuchni. Takie bardziej grzanki, a dzisiaj nawet nie miałam ochoty. Trudno, położy się na pizzę, nie zmarnuje się. Ja jestem ostatnią osobą, która marnuje jedzenie. U mnie czegoś takiego nie ma.
Sorry za tą beznadziejność, jak niektórzy mogą sobie pomyśleć, ale tak. Trzeba mieć tylko nadzieję, że jeszcze zbiorę się do kupy i jakoś szybko i będzie jeszcze normalnie. No. Dla mnie najgorsze chyba byłoby coś, co zrezygnowałabym w życiu, to chyba właśnie YouTube. Mogę z wielu rzeczy zrezygnować, ale jakoś to jest takim, słuchajcie, moim, słuchajcie, priorytetem. To mi zawsze tak pomaga. Na terapii właśnie mówiłam, że w momencie, chyba to nawet wam mówiłam jeden z vlogów, że chyba w tym, co płakałam, że jak przyszedł moment, że ja nie czułam takiej chęci, takiej pasji, jak zwykle jest wziąć kamerę, podzielić się z wami z czymś, bo ja zawsze wam mówiłam, że jak coś robię, to to płynie z serducha, inaczej tego po prostu nie robię i nie nagrywam. To jak w końcu poczułam, że tego nie ma, że po co mam wziąć tą kamerę, po co nagrywać, to się dopiero obudziłam, że coś ze mną jest nie tak. Bo coś, co jest waszym wielkim marzeniem, pasją, wiążecie z tym przyszłość. Wy się postawcie w takiej sytuacji, jak macie jakieś swoje duże marzenia i nagle z dnia na dzień to się urywa. Może nie jedna z was by powiedziała, no tak, ale przecież nie to, to co innego. Mówię o takich, słuchajcie, wiecie, co dużych marzeniach, które naprawdę do nich ciężko do życia. To z nich nie jest tak łatwo zrezygnować. To wtedy właśnie stwierdziłam, że jest coś nie tak, trzeba ze sobą coś zrobić. Dzisiaj też myślałam, że do was nie przyjdę, ale jakoś ten spacer, chęć pogadania, nie wiem, może jak wy to zobaczycie, to takie niektórzy poczują, jakby to powiedzieć, takie, że nie zawsze jest kolorowo. Oczywiście, że to jest normalne, że mamy spadki emocjonalne, że czasami w siebie wątpimy, jest gorzej, <laughs> ale nie mówię o tym stanie, który jest teraz, bo ten stan, który jest teraz, to jest, który mnie po prostu przeraża. Bo widzę coraz bardziej, jak zamykam się na wszystko dookoła, gdzie mnie, słuchajcie, nie było możliwe, żebym tak po prostu nic nie robiła.
Nie wiem, co mogę jeszcze wam powiedzieć. Ale jest cisza, spokój. Ciekawa jestem, czy słyszycie tak pomiędzy moimi słowami, jak śpiewają ptaszki. Ale słuchajcie, pięknie. No, <laughs> lubię właśnie taką część wiosny, gdzie nie jest, tak wiecie, ta zieleń zmęczona latem. Tylko jest właśnie tak fajnie, intensywnie zielona. Zielone kolory. Wiecie, co jeszcze mi przyszło do głowy? Niektórzy z was, osoby, które nagrywają, mnie oglądają, napisały mi w komentarzach, że byście na przykład, już wspominała o tym, żebyście się nie pokazały w takich słabszych, gorszych momentach. Co dla mnie osobiście jest to bardzo dziwne. No ale wiadomo, każdą decyzję trzeba uszanować. Może ja za bardzo jestem otwarta i za bardzo prawdziwa. Ja też myślałam nad tym, żeby wybrać się na rower. Nie wiem, czy to jest dobrze, <laughs> ale ja zawsze taka byłam, że ze mną można było porozmawiać o wszystkim, po prostu o wszystkim. Każdy z otoczenia mnie znających wokół dobrze o tym wiedział, że Ewelina to jest taka otwarta, nie? Czasami może za bardzo szczera, ale to jestem po prostu ja. Dlatego też właśnie nagrywam i pokazuję w siebie też w takiej wersji. Troszkę powiem wam, że mi lepiej. Jak wyszłam, do was się odezwałam. Zimne ręce, jak nie wiem co, no ale jest jeszcze chłodno. To jeszcze nie są, chociaż podobno w sobotę pokazuje mi 19, 20 w niedzielę, także w województwie łódzkim pokazuje pogody takie, że będzie cieplutko, coraz cieplej, a to jest super. A może tu sobie pójdziemy, bo zaczniemy z Kamilem wycieczki rowerowe z powrotem. No dobra. Jak już, słuchajcie, robię dłuższe przerwy, to znaczy, że nic mi nie przychodzi do głowy.
Będzie taki, słuchajcie, żalący się vlog z lasu. Coś wam jeszcze pokażę. Widzicie tutaj tą polanę? Tu wcześniej było, słuchajcie, wszystko zarośnięte. Pamiętam, jeszcze tutaj przy drzewach sobie robiłam zdjęcia. Wszystko powycinane. Teraz jest tak łyso. Tak samo tutaj. No. Ale tak widzicie, na szczęście wokół są tereny z zieleni. Jest gdzie wyjść. A to sobie bardzo cenię. Właśnie możliwość wyjścia na spacer i spędzenia w tak fajny sposób, bo ja lubię. Ale będę już powoli wracała, bo już czuję, że jest mi zimno. Napiję się czegoś ciepłego. I tak, także do zobaczenia w następnym vlogu. Mam nadzieję, że bardziej pozytywnym nastroju. Trzymajcie się. Ściskam Was naprawdę. Dzięki, że jesteście ze mną na co dzień.